Mamy zadanie z prawdopodobieństwa, gdzie dane są dwie urny z kulami. W każdej z urn jest 7 kul. W pierwszej urnie jest jedna kula biała i 6 kul czarnych, w drugiej urnie są 4 kule białe i 3 kule czarne. I teraz tak, rzucamy jeden raz symetryczną monetą. Jeśli wypadnie reszka, to losujemy jedną kulę z pierwszej urny, w przeciwnym wypadku losujemy jedną kulę z drugiej urny. Trzeba policzyć prawdopodobieństwa polegającego na tym, że wylosujemy kulę białą w tym doświadczeniu. No i teraz tak, na samym początku rzucamy monetą, czyli mamy dwie opcje. Albo mi wypadnie, czekajcie, jeśli wypadnie reszka, to pierwsza, ok, czyli albo wypadnie reszka, albo wypadnie orzeł. Szansa na reszkę to jest 1 druga i szansa na orła to też jest 1 druga, bo to jest 50%. I teraz właśnie, jeśli wypadnie reszka, to losujemy jedną kulę z urny pierwszej, czyli tu mamy sobie pudełko. To jest pudełko numer 1. Jeżeli natomiast nie wypadnie reszka, tylko wypadnie orzeł, to losujemy jedną kulę z urny numer 2. I teraz co jest w pierwszej urnie? W pierwszej urnie jest jedna biała i 6 czarnych, czyli białych jest jedna, czarnych jest 6. W drugiej urnie są 4 białe, 3 czarne, czyli białych jest 4, a czarnych jest 3. Czyli tu możemy sobie wylosować albo kulę białą i szansa na kulę białą jest 1 z 7, bo jest 1 z 7, a szansa na kulę czarną to jest 6 z 7. Tutaj natomiast możemy sobie wylosować albo kulę białą i szansa jest 4 z 7, czyli 4 siódme, albo kulę czarną i szansa jest 3 z 7. My musimy policzyć prawdopodobieństwo polegającego na tym, że wylosujemy kulę białą. Czyli nas interesuje ten węzeł oraz ten węzeł. Tak? Czyli droga tu i tu oraz droga tu i tu. Czyli co będziemy mieć? Nasze prawdopodobieństwo jest równe. I teraz tak. Mamy 1 druga razy 1 siódma plus, może kolorek zmienimy, 1 druga razy 4 siódme, żeby dojść do tego węzła. W takim razie 1 druga razy 1 siódma to jest 1 czternasta, 1 druga razy 4 siódme to jest 4 czternaste, a 1 czternasta i 4 czternaste to jest 5 czternastych, czyli poprawna odpowiedź to znowu odpowiedź A.